Hejo, jestem krową. Hmm, patrzcie, patrzcie, przetransformowałem się w krowę. Tak. No i co, Mandzio? Jesteś teraz pewnie zazdrosny. Siemaneczko, ludziska, z tej strony Error dwadzieścia trzy. Tak, jestem krową! No zobaczcie, jestem krową, no. Chodź, chodź. Dobrze, więc tak. Oto cały mechanizm, bo jak wiadomo, to jest zrobione na Vanilla Minecraft. No, i przestałem być krową. Dobrze, więc tak. Mamy tutaj super zegar. Zmiany z command bloków. Ten, o, zobaczcie, to cały czas stawia tutaj blok. A ten command... Nie, nie to. Nie, nie to. Ten command block stawia tutaj powietrze. I to jest tak szybkie, tak szybkie, że nawet nie widać tego redstone'a, ale zobaczcie, on tutaj jest, bo jakbym chciał... Eee, jak gdy pokażę wam to tak, o. Zobaczcie. Aha, tak to nie działa. Ale zobaczcie, na repeater. O, zobaczcie. Szybszy od najszybszego. Dobrze, więc... No i tak, tutaj mamy migawkę. I teraz teleportuje nas do nas krowę. Cały czas teleportuje do nas krowę, która ma na imię Cow. No jak widać, jest, nie jest to tak oczywiste. Aha, bo ja latam. Okej. No. No krowa, no, chodź tutaj. Aha, bo ja mam... No dobra, jesteśmy krową. Lecz no nie wszystko. Musi być jeszcze drugi command block. O, zagnęło się. Który daje nam niewidzialność cały czas. No i to tyle w dzisiejszym odcinku command blockowych pomysłów. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Lajkujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Cześć!